No! Akcja! Ale nie, nie obejmuję was w kadrze <laughs> razem. No!
Na ratunek Sznapiemu! Sloneczny patrol! Aaaa!
Ty tam moje spodnie,
Sznapi
Koło mu załóż! Koło ratunkowe mu załóż! Załóż mu koło ratunkowe!
Mam go! Głowa do góry!
Nabrodzik go i reanimacja! Jeden usta usta, a drugi ucisk na klatkę!
Kurwa, na brzeg! Mamy go! Reanimacja!
No.
Reanimacja! Pompuj go, poczekaj! Ucisk serca!
Sprawdź puls. Sprawdź puls. Nie żyje. <laughs> Dobra, koniec.